Hi guys, tutaj Martyna IRL, let's start this day! Dzisiaj wybierzemy się na jezioro, które widziałam na TikToku i było podpisane holenderskie Malediwy. Bardzo ładnie to wygląda, więc jestem ciekawa, jak to wygląda tak naprawdę na żywo. Zobaczymy, widzimy się w samochodzie! Jesteśmy w drodze, słuchajcie, i widzimy się za godzinę i 6 minut, bo tyle musimy jechać tam. Widzimy się już na miejscu. Jesteśmy na miejscu, słuchajcie, jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda, naprawdę.
What we both already know, escape this town with me. Escape this town with me. We could rent a room and watch the stars dance round the moon. Fall asleep to the sounds of the sea. With you right by my side, it's such a sweet life. Escape this town with me. Escape this town
Naprawdę wygląda to wow. <laughs> Nie spodziewałam się tak, bo myślałam, że wiecie, na filmikach inaczej, a na żywo inaczej, ale jest naprawdę okej. Mimo że jest dużo ludzi, to jest naprawdę w porządku, jest bardzo dużo miejsca, serio. To jest bardzo duże. Słuchajcie, idę sprawdzić wodę, czy jest ciepła. Nie jest zimna, ale nie jest też ciepła.
Escape this town with me. Escape this town with me.
Słuchajcie, palmy nie ma, ale są drzewka przypominające te palmy, więc mega fajnie. Hello guys, witajcie w moim ogrodzie ponownie. <laughs> My już wróciliśmy do domu i podsumowując, to jezioro zrobiło na nas takie wrażenie, naprawdę było super. Nie przeszliśmy całego tego jeziora, bo jest naprawdę duże, ale są tam piękne miejsca pomiędzy drzewami czy coś, tam jest w ogóle droga taka asfaltowa, więc fajnie też, bo wózkiem można przejechać. Jest ogromne, więc jak jest sporo ludzi, to każdy i tak znajdzie sobie miejsce. To moim zdaniem na plus, bo jest dużo takich jezior, gdzie jest mnóstwo tych ludzi, nie masz gdzie usiąść na tym piasku. Czy tam, gdzie my siedzieliśmy, bo tam była też taka wysepka na środku tego jeziorka i my byliśmy na tej wysepce. Musieliśmy przejść przez mostek i od tej wysepki do tej drugiej wyspy, <laughs> nie wiem, jak to powiedzieć, było płytko. I na przykład moim zdaniem zajebiście, bo zajebiście pod dzieci. Idealne miejsce na letni chill, naprawdę idealne. Były też tam restauracje, czy jakieś lody, czy jakieś jedzonko, więc myślę, że mega spoko. I jak wy się zastanawiacie, czy tam jechać, to jedźcie. Naprawdę warto jechać tam.
Ja już kończę i jeśli Wam się podobało, koniecznie zostaw suba i łapkę w górę. Thank you. Bye.